Witamy wszystkich. Poniedziałek, 8 kwietnia. W ubiegłą niedzielę nie było filmu, bo nie mieliśmy materiału, tam takie prace z dupy były. Co gdzieś pojechałem, to zapomniałem kamery wziąć. Głównie opryski, czyli mało ciekawy temat na kanale. Aktualnie dzisiaj, możecie zauważyć, przezbroiłem traktor pod uprawę. No i uprawiamy pod buraka. Buraka może dzisiaj kolega przyjedzie nam posiać część. Może nam przyjedzie kolega dzisiaj posiać część, także o. Mamy agregat Unia, Grudziądz, Mars. John Deere 6930, nawigacja, jedna, druga. Robimy granice pól. Znajomy mówi, że będzie tak wygodniej. Ja nigdy nie robiłem, bo uznawałem, że mi to będzie zbędne, tak? No późno w tym roku jakoś, czy późno, nie późno w sumie. Zawsze pod koniec marca było siane, tylko że w tym roku no rok specyficzny, no wody mamy jak na razie w opór, tak? Wszystko w polach pięknie, ciepło się zrobiło. Także warunki luks. Nie będę wiele zanudzał. Co, drona nie mamy? Nie mamy, bo jeszcze aplikacji sobie nie ogarnąłem na telefon. Znaczy drona mamy, ale nie latamy, o, w ten sposób. Trochę koślawo. Znalazł się. I kamerę przykleimy na magnes. Gdzie ja mam ten magnes? Tu mam, tylko ciekawe, czy to kurwa nie odpadnie i nie rozjadę. Także dzisiaj mamy dzień kolejny, wtorek 9 kwietnia. Tutaj wiadomo, 6,9 spięta z agregatem. Trochę dziadostwa się nawyciągało. Dziadostwa, ale to zawsze gdzieś tam z pola różne rzeczy są na polu. I tak jak widać na załączonym obrazku, siejemy buraki dzisiaj. Przyjechał znajomy, siejemy dwie odmiany. Odmianę August i Janetka z KHBC, a tamto drugie nie wiem, musiałem zobaczyć na pudełku.
Tutaj znajomy jeszcze z pół godzinki, mówi, będzie kończył. Tak to wygląda. Słońce, trochę idziemy. Zobaczymy, co tu jest. Tylko że to też nie wiadomo, bo robimy takie doświadczenie, że sypaliśmy. O, są, ładnie jest. Tu jest, tu jest. Nie za głęboko. Wilgoci mamy w opór. Także tu widać, o. Tu było, chyba już wydrapałem. Tak to wygląda. Zielsko. Zielsko powyłaziło. Kamieni u nas też dostatek. Akurat na tym polu niekoniecznie. Tam przy budowie koło tamtej działce z budową. No tam to jest normalnie urodzaj.
Patrz, Krzysiek, jaki kamień.
No.
A skąd on mógł się wziąć?
Kamienie same rosną z ziemi. Same rosną z ziemi kamienie. To zostanie mały kamyczek, a deszcze padali i wyrósł.
Ale jak on rośnie? To co, kamienie tylko normalnie po deszczu rosną?
A.
Ale nie, poważnie mówisz?
Poważnie.
No, w punkt.